Siema, z tej strony Ksnolix i witam was w 75. odcinku z LEGO Star Wars Saga Skywalkerów. I dzisiaj zaczynamy sobie od chyba ostatniego wejścia, bo te wszystkie już tutaj zrobiliśmy z tego co wiem. No więc zostało nam chyba to ostatnie, tak mi się wydaje. Dobra, wchodzimy i co nas tutaj zastanie? Zostanie nas jakiś ziomek, który chce nam dać quest, no dobra.
O, przychodzisz w dobrą porę.
A, to jest ten Watto, czy jak on tam miał.
Paru nierobów mi wisi pieniądze i akurat żem szukał kogoś przekonywującego, żeby mi je od nich odebrał.
Czyli idealnie mnie, okej. Jasne, jasne.
Tylko zanim se zaczniesz wymyślać, że za nich bohatersko długi spłacisz, to pamiętaj, republikańskie monety tu na nic.
Nie, nie, nie.
Ja chcę swoje łupi-łupi z odsetkami.
Łupi, łupi z odsetkami.
Dotarło?
Dotarło, kolego. Dobra, bierzemy tę misję.
To ci wysłałem lokację nierobów. Trochę są porozpraszani, niestety. Niektórych to pewnie będzie trzeba bardziej przekonywać niż resztę, no ale na pewno dasz radę.
Bardziej przekonywać. Okej. Wiem, co rozumiem za dobre przekonywanie. I rozumiem to w pełni, jeżeli chcesz ich dobrze przekonywać. No więc co, bierzemy sobie w takim razie do dobrego przekonywania Leję, ponieważ Leia dobrze przekonuje swoim blasterem fajnym. Okej, to jest jakiś ziomeczek.
Nie wiem, kiedy Watto zaczął zajmować się lichwą, ale najwyraźniej już nie tylko handluje złomem.
No nie.
Teraz udziela pożyczek.
Dokładnie.
Ja to mu za grosz nie ufam. A już tym bardziej z groszem.
No, <laughs> okej, to było śmieszne w sumie. No fakt. I co, muszę 10 ich ten? 10 monet zdobyć, dobra. To może nie każdy będzie miał po jednej monecie, tylko będzie miał więcej monet. Jest taka szansa, dobra. Najważniejsze, że mogę gdzieś w tą stronę się udać i po drodze pewnie coś zdobędziemy, tak? Tak bym obstawiał. Tutaj, tutaj. Aha, czekaj, czy ja muszę iść do innego miasta w ogóle? Ojeju, to oni są tak daleko. Jakku, Coruscant i Tagdona jakaś tam. Dobra, to zacznijmy od sobie tego Coruscanta całego. Dzielnica federalna. Okej, lecimy tam. W ogóle ten Coruscant to jest taka dziwna planeta. Ona jest zbudowana po prostu od nowa, jak Gwiazda Śmierci? Czy jak to działa? Bo ten Coruscant tak strasznie elektronicznie wygląda, z tego co pamiętam. I na tej miniaturce też się tak elektronicznie prezentował, taki żółty z czymś tam. No, tak bym obstawiał. Dobra, lądujemy. A, to, no właśnie, to jest Coruscant. Dokładnie. Oj, coś się wydarzyło. O co chodzi? Już? Dobra. No i tak, to jest Coruscant.
I to mnie zastanawia, bo on tak jakoś dziwnie wygląda po prostu. Strasznie dziwnie. Ale no, nic nie zrobisz, nic nie zrobisz, my szukamy dłużników, co nie? Gdzie są dłużnicy? Czekaj, pewnie będziemy musieli się udać tym stateczkiem, tak? Nie, dobra, musimy znaleźć jednak dłużników. Okej, to tam widzę, że jest jakiś dłużnik na pewno, który jest chętny, aby jego majątek został odebrany. Znaczy, nie wiem, czy tylko majątek, czy jeszcze coś więcej niż majątek, ale tego się dowiemy trochę później. Więc co, no, gdzie jest dłużnik? Gdzie może być jakiś dłużnik? Zobaczmy, zobaczmy, zobaczmy. O, tu jest jakiś dłużnik na pewno. Tylko który? A, za tymi drzwiami, tak?
Kto tam? O, już ja wiem, czego ty chcesz.
No, dobrze.
Przysłał cię ten wkurzający Watto, nie?
Łato, okej, tak to się czyta, no.
To wiedz, że nie odzyska swoich pieniędzy i nie zamierzam otwierać tych drzwi.
No, zobaczymy, zobaczymy, kolego.
Teraz spadaj! Mój droid zaraz będzie w domu, a jest strasznie krwiożerczy. Patrz! Tylko patrz, jaki jest krwiożerczy!
No, bardzo krwiożerczy.
Może dlatego swojego droida otworzy.
No, też tak myślę, dobra. Tylko musimy znaleźć tego droida gdzieś. I ten droid jest w tej gdzieś okolicy, tak? Według tego. Gdzie może być ten droid? Gdzie może być droid? Gdzie może być droid? No pokazuje, że niby w tej okolicy jest tutaj. Ale to nie chodzi o to, że jest w tej okolicy, tylko o to, że tutaj jest misja do zrobienia. My potrzebujemy... A, już jestem postacią Jedi, dobra. My potrzebujemy droida. Tu jest droid? A, dobra, mogę go zasilić. Bierzemy sobie C-3PO. Cyk.
Witam. Jestem C-3PO.
Używamy. No i dobra, lecisz, lecisz, lecisz.
Czym mogę pomóc? Bez wątpienia mogę się przydać.
Cyk, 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 cyk. Podejść tutaj do tego. I git, tak? Jest? A, muszę zagadać.
Peter, to ty? Czekaj sekundkę, już ci otwieram.
Dobra, dzięki za otwarcie. Bierzemy sobie leję, no i dawaj, kolego. To ty, tak?
No, chodź, szybko. Jak śmiesz tak manipulować Peterem?
<laughs>
Dobra, zabieraj te pieniądze. Znajdę inny sposób, żeby ufundować armię dzikich tęczowych droidów.
Czego?
Zobacz.
<laughs> Dzikie tęczowe droidy? Okej, 3 monetki dostaliśmy. Nie jest źle. Teraz się musimy udać tylko do Jakku. I na Jakku robimy do wioski Tuanul jakiejś. Okej, Jakku to była ta wyspa ze złomem, może? Nie wiem, zaraz się dowiemy. Okej, jesteśmy już w tej wiosce. Jakiejś tam, czy jak to się nazywała? Nie wiem nawet. No i musiałem zrobić to wszystko od nowa, co w poprzednim tym, no przed chwilą, bo wywaliło mi grę i nie zapisało tego. Więc miejmy nadzieję, że znowu tak się nie stanie. A my teraz zagadajmy do tej typiarki.
Co? Watto cię przysłał po swoje pieniądze?
Dokładnie.
Dobra, możesz je wziąć. Jak je znajdziesz! A nigdy ci się nie uda.
No wiesz, co ja bym zrobił w takiej sytuacji?
Ach, jakie miłe uczucie.
Wziąłbym spluwę.
Muszę o tym wspomnieć w swoim supersekretnym pamiętniku, gdzie zapisuję wszystkie sekrety. Co? To taka terapia.
Ciekawie.
No tak myśli. Oczywiście, że przewrócę jej dom do góry nogami. Ale no powiem ci, że ja bym użył tej spluwy, a nie się bawił. Jakby nie chciała gadać, no to wiesz, zawsze można ją zmotywować trochę, tak, nazwijmy to motywacją, co nie? Okej, tu są jakieś, to jest ten dziennik? Drogi pamiętniczku, zakopanie pieniędzy za domem pod wszystkimi tymi rupieciami to był genialny pomysł, teraz nigdy nie będę musiała ich oddawać. Jestem taka mądra i śliczna i...
Ej, co ty robisz? Chyba nie czytasz mojego supersekretnego pamiętnika.
Czytam.
To naruszenie prywatności.
Dokładnie, właśnie to robię.
Tak poważne, że aż o nim napiszę w swoim supersekretnym pamiętniku.
Super, super. Dobra, mnie to nie obchodzi, my musimy stąd wyjść. Cyk. A co tam jest? Tam jest jakaś karta. A to nie jest chyba ważne teraz.
Gdzie jest ta karta?
O, tu jakiś ziomek szukał karty. Ale to wiemy, gdzie jest ta karta. Najważniejsze, że no wiemy to. I potem mu ją damy i to nam się uda całą misję zrobić. A my tu szukamy monetek na razie. I są, zdobyliśmy już tyle, ile trzeba. O, tu jest jeszcze jedna. I co, wszystkie? Chyba jeszcze nie. Tu może jeszcze... A nie, już wszystkie, dobra. Wszystkie trzy. Lecimy sobie dalej na Takodana jakaś tam, Takodana. Zamek Mas. A, to jest ta planeta, gdzie my byliśmy i na nią napadli. Nie pamiętam już tej fabuły Star Warsów do końca tej nowej. Tą starą jeszcze jako tako pamiętam, ale tą nową już prawie, że w ogóle. Poczekaj, oni ją napadli, tą planetę, bo my się tam, nie wiem, nie, oni nas szukali, nie wiem, dobra, wam nie powiem po prostu. Takodana, zamek. Okej, i w tym zamku musimy zlokalizować sobie typeczka, który również jest mu dłużny pieniądze. Dłużny oczywiście temu Łatowi, no. I zobaczmy, gdzie ten ziomeczek jest. Dobra, nie jest chyba daleko z tego, co widzę. Gdzieś tam. A, nie, on jest gdzieś w tym terenie. O, widzę, widzę, widzę. Tutaj gdzieś na przykład. Tylko gdzie tutaj? Tu widzę też kyberklocek na przykład luzem chyba. Tak, dokładnie, kyberklocek luzem. Misja ukończona, rozgrzebywanie rumowiska. On jest tam wyżej chyba. No, ten kolega będzie tam wyżej. Ty musimy również dostać się tam wyżej. I on jest tam wyżej, widzę go nawet. Zaczepmy się hakiem, ale tu są parkury robione, kurde. Znowu się zaczepmy hakiem. Idźmy do tego ziomeczka. Miejmy nadzieję, że nie będziemy musieli go gonić, bo mi się nie chce. A, jej, gonić.
Więc przychodzisz odebrać pieniądze Watto, tak?
Dokładnie.
Wybacz, ale jak to powiedziałam siostrzenicy w jej urodziny, chcesz tę kasę? To musisz mi ją siłą wydrzeć.
Wiedziałem, że będziemy musieli ją gonić po prostu. Naprawdę pogardliwa próżniaczka. Musimy <laughs> dogonić pogardliwą próżniaczkę. Już? Aha, okej.
Okej, jak to powiedziałam siostrzenicy W jej urodziny? Bierz tę kasę, tylko mnie już nie bij.
<laughs> Okej. Naprawdę, czy ona zeszła na hita po prostu. To była ta niesamowita, potężna walka z nią. No powiem wam, że no była mocna. Naprawdę tyle nam zdziałała teraz. Ale najważniejsze, że mamy wszystkie 10 monetek. Poszliśmy do tego Łata, który jest bardzo osobą, nie wiem, zmanipulowaną pod kątem finansów i myśli tylko o jednym, ale no trudno. Najważniejsze, że dostaniemy od niego swoje, tak? Czy jego postać i może kyberklocek.
To wszystko?
To wszystko.
Ja zaufam, nie będę liczył. Znaczy, dopóki se nie pójdziesz. <laughs> Szkoda, że tak musiało wyjść, no ale taki to już biznes.
No. No dokładnie. Business is business, co nie?
Większość czasu ciężko powiedzieć, z kim się umawiasz, póki umowy nie będzie.
Tak.
No, ale na ciebie można liczyć.
No można na mnie liczyć.
Jak będziesz kiedyś potrzebować przysługi, to gadaj.
I Chibi da nam swoją postać, oczywiście. No, będę ci gadał. Misja ukończona. Łupanie za łupi łupi. Łupanie za łupi łupi. I dostaliśmy postać Łato. Wychodzimy sobie z tego domku. A razem z postacią Łato dostaliśmy jeden kyberklocek. Tak jak mówiłem, ok. Tak jak już mowa o kyberklockach, to tutaj widzę kolejny, który możemy sobie zdobyć. Więc bierzemy sobie to. Cyk i spróbujmy się tam jakoś dostać, ok. Sięgnę to liną? Nie sięgnę tego liną. Za to mogę jakoś to rozwiązać, obejść, nie wiem, spróbujmy. Dobra, mam plan, wejdźmy sobie na to. Teraz wskoczmy sobie tu, tu. Dam radę wskoczyć? Nie dam rady, ale mogę wskoczyć tutaj. Jak już jesteśmy tu, oj, dobra, udało się, to przejdziemy sobie na to i dzięki temu wejdziemy sobie do góry po linie. Jak już jesteśmy na linie, to muszę wejść do góry. No, wspinaj się, wspinaj, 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 wspinaj. Mogę skoczyć. Raz, skoczyć dwa, skoczyć trzy, skoczyć cztery, skoczyć pięć. Mamy kyberklocek, ok. Misja ukończona, kierunek na kopułę. Pięknie. I teraz musimy udać się gdzieś dalej. Jest to 437 kyberklocek. No, odpal mapę. Mapę odpal, mapę odpal, odpal mapę, odpal mapę. No, halo. Chyba nie mogę na tym mapę odpalić. O, teraz mogę odpalić mapę, dobra. To udajmy się w tą stronę i zróbmy te rzeczy najpierw, bo na razie nie zabieram się za misję w tym odcinku, bo wątpię, że ją zdążymy, ale mogę zabrać się za, no, kyberklocki kolejne, bo no nie ma co się pchać w misji, po prostu nie chce mi się dzisiaj, już mi starczy misji. Nie żeby to było jakieś ciężkie, ale widzę, że i tak, i tak będziemy musieli zrobić trochę rzeczy w kolejnym odcinku, więc na kolejny odcinek zostawię sobie misję, aby chociaż jedną też zrobić w tym kolejnym odcinku. Wiecie, o co chodzi. Nie ma co takiej monotonii robić.
Tylko aby różnorodne te rzeczy były. Ok, mamy kyberklocek, misja ukończona pod powierzchnią piasku. Ok, dobra, teraz idźmy sobie do tego oto kyberklocka kolejnego, więc sobie do niego zmierzamy, cyk, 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 rachu ciachu, tutaj, tutaj i on jest tu u góry. I potrzebujemy do tego Ray na pewno. O, tam jest ten samochodzik, samochodzik, samochodzik jest. Chodź tu samochodziku, dobra, z głowy. Cyk, to jest samochodzik numer 8. Ok, jeszcze zostało ich 12. Tu mogę... A, lotnią muszę polecieć chyba, patrzcie, patrzcie, patrzcie. Tam mi się lotnia podświetliła, że jest możliwa do użycia. No, dawaj hak, cyk, cyk. I tutaj mamy użyć lotni na to, po czym tam wejść i użyć blastera burzącego. Taki jest plan, zobaczymy, ile z tego planu wyjdzie.
Dam sobie radę sama.
Przytrzymaj.
Na Jakku bez przerwy trafiam na takie rzeczy.
Sięgnę stąd blasterem burzącym, wątpię. O, sięgnę, okej, idealnie. To teraz muszę wziąć drugą, a czekaj. A dobra, jak już zmieniłem, niech będzie wyrzutnie śmieci. Teraz damy cyk i cyk. Upuść. Teraz weźmy, zmieńmy sobie postać na jakąś tam. Uderzmy sobie w to. Cyk. Zrzuciliśmy jakieś obiekty z góry, jeszcze raz. A, dostaliśmy drabinę, ok. To teraz zmieniamy się z powrotem w Ray. Bierzemy sobie lotnię znowu.
Na Jakku bez przerwy trafiam na takie rzeczy.
I dawaj, dobra, lecimy na to niżej. O, dobrze, dobrze, że poleciałem na to niżej w sumie. Mógłbym nie sięgnąć tego wyżej. Teraz do góry. Upuść to. Tego nie potrzebuję. Dobra, do góry, do góry i jeszcze do góry. Dobra, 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 wspinamy się. I uwaga, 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 jesteśmy. W tym oto miejscu mamy kyberklocek. Okej, misja ukończona na dachu gmachu.
Za to zgarnę parę ładnych rat.
Na dachu gmachu, ale fajnie zrymowali. Dobra, co jeszcze mogę zrobić? Na pewno nie zalt-tabować, bo alt-tab to nie jest dobra rzecz podczas tej gry, bo często mnie wywala podczas alt-taba. O nie, czekaj, control, daj control. Błagam, będziesz u góry, będziesz u góry. W sumie nie wiem, o co błagam, bo mogłabyś się przydać albo nie przydać, więc nie wiem. Ale tutaj mam jakiś kyberklocek na pewno, on jest i tak niżej. I to jest ten tutaj, ten tutaj. Dobra, weźmy sobie lotnię i tak. I tam trochę sobie polećmy. Cyk, cyk, cyk. Lecimy, lecimy, lecimy. I spadamy sobie. I widzę, że tutaj coś mamy i to jest utknięte, więc chyba muszę najpierw spaść na to. Dzięki temu to się otworzy. Wskoczymy do góry? Nie wskoczymy do góry, ale teraz musimy iść z C-3PO tam i się wspiąć chyba.
Bardzo mi przykro, ale nie jestem droidem, którego szukasz.
Tak bym obstawiał. No nie wiem, jesteś chyba droidem, którego szukam, kolego. Nawet możesz, widzisz, jak pięknie możesz skakać, Artu by tak nie potrafił, a ty potrafisz takie rzeczy. Więc naprawdę jesteś droidem, którego szukam. Najważniejsze, ona to otworzyła, otworzyła to. Okej, zbieramy sobie kyberklocek, misja zakończona, zakamarki z zyskiem.
Nie trzeba było.
Spoczko. I widzę, że mamy tu jeszcze miejsce. Okej, zobaczmy sobie, czy ja już tu byłem w tym.
Bo jest szansa, że w tym miejscu nie byłem. Tylko muszę wejść z tej strony chyba jakoś. O, tutaj. No i uwaga, tu nie byłem. Jest tutaj... A nie, czekaj. Nie pokazuje mi, że mogę coś tu zdobyć.
Czas na grę! Znajdź nas pięć i wygraj nagrodę! Tylko nie bij po nosach, nie cierpimy tego. Miłego!
A, okej. Czy mam znaleźć was pięciu wszystkich na całym tym Ajan Close, tak? Nie Ajan Close, jeju, sorry, planety pomyliłem. Mam was znaleźć pięciu w całym tym. W całym tym mieście, tak? Chyba tylko tym mieście. Tak, one uciekają po całym mieście. Na to by wyglądało. I mamy nasze zmysły. Czekaj, co? To jest tu? Skąd ja mam wiedzieć, gdzie on jest? A, dobra, one są pokazane na mapie. Więc co, jeden z głowy. Szukamy kolejnego. Tam jest, tam jest, tam jest. Dawaj go, dawaj go. Ale muzyka pościgowa. Cyk. Dostał? Nie dostał, nie dostał, nie dostał. Tu jest gdzieś, okej, dostał. Drugi. Teraz tak, idziemy po trzeciego. Trzeci będzie już gdzieś tu za rogiem, widzę go. A nie, on jest tu u góry chyba. Tak, jest tu u góry. Trzeci, czwarty jest tam. Dawaj go, dawaj go, dawaj go. Widzę, ucieka, ucieka, ucieka przed nami. Jest tu, jest tu, jest tu. No, chodź kolego. Już cię mam, już cię mam. No nie, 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 nie. Prawie, prawie, prawie. O, tu jest. Dobra, mam go. Wszystkie? Jak wszystkie? Już? A, piąty nam da kyberklocek po prostu. Chyba o to chodzi. A tu jest jakiś ziomek jeszcze, widzę. A, to jest ten. Czekaj, tylko jak mam się go wdra... Coś się chyba popsuło, bo nie miało to tak być, ale dobra, mogę go pokonać? No, coś się popsuło. A, jeszcze tego muszę ostatniego złapać. Okej. Czy to jest jakiś dowódca ich, tak? On się tak nazywa? Może to jest ich dowódca jakiś? Dawaj go. Jeszcze raz mogę go uderzyć? Mogę go uderzyć. Dobra. Cały czas w niego strzelamy. Powolutku, powolutku, już końcóweczka jest. Mamy to 5 na 5. I co? Dasz nam kyberklocek, dasz nam kyberklocek. Misja ukończona. Droidowa zabawa wychowanego. No to co? W tym miejscu się z wami już pożegnam. Dziękuję wam za oglądanie. Widzimy się w następnym odcinku. Siema!